Święta Wielkanocne to czas wzmożonego ruchu pojazdu na drogach. Dla policjantów pracujących na drogach to okres wzmożonej pracy. Na drogach pojawi się więcej niż zwykle pojazdów, dlatego też priorytetowym zadaniem służb będzie zapewnienie sprawnego i bezpiecznego przemieszczania się podróżnych. Najczęstszymi przyczynami wypadków jest przekraczanie prędkości, również niedostosowanie prędkości do warunków panujących na drodze, nieprawidłowe wyprzedzanie. Pamiętajmy, kiedy wykonujemy manewr wyprzedzania, upewnijmy się, czy możemy. Przygotujmy się do podróży. Jeżeli jest taka potrzeba, zadbajmy o przerwę kilkunastominutową, jeżeli jest nawet większa potrzeba, kilkudziesięciominutową. Nie wsiadamy za kierownicę po alkoholu. Sprawdźmy również, czy wyposażenie naszego pojazdu jest zgodne z przepisami. Pamiętajmy o rozłożeniu bagażu, żeby nam nie przeszkadzał, nie krępował naszych ruchów w czasie jazdy. I również, to co najważniejsze, w tym czasie będzie dużo osób pieszych. Zadbajmy o to, żeby nie doszło do nieszczęścia. Pamiętajmy również o nich.